Co to było, Kacper? Ale fala, co? Zakryło cię?
Tak.
No. Czy zależy które?
Tu mamy fajne skałki w wodzie. Wygląda, jakbyśmy byli na jakiejś Islandii.
I tam chyba jest głęboko, to te skały muszą być wysokie. No to... Też czysta jest. Fajna.
Ta jest, ta jest, ta jest polecana, nie? Że to jest fajne. Ale takich polecanych, patrz, jeszcze
To fajna jest.
Jesteśmy na wschodzie, wschodnio, wschod-, po, północnym wschodzie wyspy.
mam tutaj, tu jest następna, zobacz. Tu jest beach.
Za nami są góry Anaga.
E, Bulio. Tu jest super plaża.
Zaraz je pokażę. A tutaj jest plaża Benio, Bencho, jak zwał, tak zwał.
A sobie to. I to jest na naszej trasie, bo my zobacz, my, my, my mieszkamy,
Tam w oddali, zobaczcie, jak daleko, są
No daleko mamy jeszcze dom.
no my mamy daleko.
ludzie. I naprawdę płytka jest tutaj ta plaża.
My mamy tutaj. Tu musimy dojechać, zobacz. Patrz, zobacz.
Tutaj się kąpią.
Tu spaliśmy,
I tam stoją, także naprawdę tu jest długo płytko.
tu jesteśmy, a tu mamy nocleg. A trzeci nocleg mamy tu można dojechać.
Fajna.
Tutaj jest
Wokół występują skały.
A tu gdzie mamy gwiazdki oznaczone i stąd w prawo, to musimy sobie podjechać.
Są skały.
Tu też coś jest fajnego.
Tam są skały.
Tu jest, aha, tu jest ta plaża.
Powiem wam, że naprawdę wygląda jak jakiś obrazek z Islandii.
A teraz będziemy, jak będziemy stać tutaj, to będziemy zwiedzać całą tą stronę.
Jakby była fota z Islandii. No i dodatkowo jest tutaj północ,
Czyli tą plażę?
No myślę, że będziemy tam na Ale teraz chodzimy na pogodę.
a na północy chmury zatrzymują się na Teide, dlatego nie ma słońca.
Chodzimy sobie na pogodę.
A generalnie byliśmy dziesięć minut wcześniej na samych, samej górze tam, to wiało.
Zobacz. Katowice dwadzieścia osiem stopni.
O, tu nie widać tych szczytów. Tutaj to jest niziutko. To wiało, drzewa się uginały. Tam naprawdę były drzewa takie wysokie, liściaste i mocno uginające się.
Fajnie widać. Fajnie widać.
I tu dziesięć minut dalej jest plaża Benio. Gdzie dużo kamperów się zatrzymało.
Fajnie widać, patrz, zobacz.
Ale my tam byliśmy?
Tak naprawdę. Tu jest taki fajny parking.
Na tych domach.
Darmowy. Tu jest większość parkingów darmowych. I ludzie tutaj w kamperkach sobie zatrzymują się.
Mega ładna plaża. Są, czemu są dwie czerwone flagi, jedna jest żółta?
Kacper, jak ci się podoba plaża?
Fajna, ale szkoda, że się nie kąpiemy.
No ale mamy godzinę już dziewiętnastą.
Za, za godzinę jest nasz.
O właśnie.
Ale proszę ponad na
Dobra, jedziemy teraz.
Przeciwmgielne włączone.
No teraz już widać, ale przed chwilą.
O, teraz już coś widać.
Wyłączę. Ciul, tak wieje.
To zaciągają tutaj te chmury.
Ja już spałem jak gówniarz.
Pingwin, nie pierdzielę.
A ja lubię.
Tu jest wąsko.
Zaraz sobie gacie będą do wymiany.
Tu się dwa auta już tak nie miną. To jest...
No, zamykaj!
Co to jest?
Dobra, zostaw tak fajnie.
To na?
O,
No, ona jest rzecz.
Nie no, nic nie zrobię.
Czekaj, zaraz wyniosę.
tu jest jakaś chmura znowu.
Nagrywaj, nagrywaj.
Ale nagrywaj raz.
Nagle nic nie widać. O, nie wiem, czy to widać, jak ta chmura dmucha jakby tak. Tą białą parą. Bo tutaj normalnie widać, jakby taka biała para na nas dmuchało. O, teraz z góry zeszła. Takie dymy jakby schodziły. I nagle ukazują się drzewa. W ogóle one są wszystkie takie powyginane. Nie ma tutaj takich prostych drzew, tylko wszystkie są takie jakieś powyginane. O, i znowu chmurą dmucha. Ja cię.
Trąba, nie? Powietrzna.
O ja, to nas tu podniosło.
Nagrywa się
A tu jest budynek policji. Koło przystanku.
Czyli jak ktoś jest niegrzeczny w policji, to wiesz, jak ląduje tutaj, nie? Na Anadze, nie? Za karę. Najgorsza pogoda.
Jakieś wiry tu są powietrzne nawet.
Patrz, co tu się dzieje.
Ja, i tu u góry, słuchajcie, też tutaj w czubkach tych drzew normalnie jest ta chmura chyba. <gasps> Autobus. Nawet nie zwolnił.
Nie zwolnił.
No nie zwolnił. A my tutaj takim małym żuczkiem jedziemy. I jedziemy i nagle się robią takie tunele z drzew. Te drzewa jakby są połączone ze sobą u góry w niektórych miejscach. Co tam, Kacperek?
Rękę futbol.
Co?
Gusie.
Adaba. Adaba. No, no, no.
Gusie.
Hand footballer and leg footballer.
Mm. Co za utko.
Wy, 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 no.
Nasz następny nocleg. Znajdujemy się teraz niedaleko miejscowości Garanchico. Tu mamy wielką szafę a la kolonialną. Łóżka. I tu mamy taki widok na ocean. Tutaj idąc dalej mamy salon. Tu już kapiś coś dubie. Tu tatuś nam działa fajnie. Po czym wchodzimy po schodkach. I tu mamy pokój chłopaków. Tu jest duża kluska zakopana pod kołdrami. A tu mały szaleniec. Mały szalony królik. W salonie okienko. Też z widokiem na ocean. I teraz kierujemy się do wyjścia. I z tarasu mamy tutaj ocean, ocean i ocean.
Na targu w Santa Cruz de Tenerife kupiliśmy owoc nazywany smoczym owocem. Tak to wygląda. Za taki owocek zapłaciliśmy pięć i pół euro. Także tanio nie było. No i teraz będziemy próbować go rozkrajać. Hmm. No, zobaczymy, co to z tym można zrobić. Dobra, więc bierzemy się za rozkrajanie. Generalnie tam mieli go jakoś tak na pół, trochę jak kiwi. Słuchajcie. I zaraz, o, zobaczymy, co mamy w środku. Takie ziarenka. Trochę wygląda jak chia. Chia w buraku. No nic. Będziemy próbować. Także łyżeczką spróbujemy teraz wyciągnąć ten miąższ. O, patrzcie, na spokojnie, na spokojnie ten miąższ tutaj wychodzi.
Kacper. Kacper.
Dobra, i próba. Hmm. Jeszcze jedna próba. No czuję jakby owoce chia zamoczone w czymś. Generalnie hmm, trudno powiedzieć, co za smak.
A dobra.
Smaczne.
Pokaż język. O ja.
Mm.
Ale masz kolor.
Dobra, to teraz wypróbujcie, chłopaki.
No to generalnie chodzi o prawą nogę, lewą. No tam obecnie mamy powiedzmy tam z prawą nogą w okolicach kolana taki lekki ból, ale to, to wiem, że to generalnie rehabilitacja manualna to jest najlepsze rozwiązanie.
Znajdujemy się teraz w miejscowości Garanchico. Garanchico to jest taka miejscowość, która jest nazywana hiszpańskimi Pompejami, ponieważ tutaj wylał wulkan i lawa rozlała się do morza, zalewając port. To chyba był tysiąc siedemset drugi. Port, który był portem międzynarodowym, przypływały tutaj statki z Ameryki, był portem przeładowczym. Bardzo ważne miasto na Teneryfie. Lawa, kiedy zalała ten port, e, to nic z niego nie zostało. Miasto po latach się odbudowało, natomiast świetność portu już nie wróciła, ponieważ większość została przekierowana do Puerto de la Cruz. E, I lawa, która tutaj zeszła, stworzyła takie naturalne baseny. Zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj akurat jest taka część wychodząca w ocean, ale tutaj już mamy takie przystosowane do zejść.
Mamo, tam są takie
Między basenami można spo- spotkać się blisko z przyrodą. Zobaczcie, jakie tutaj są kraby. Jakie fajne, czerwone.
No, a tutaj są fajne baseny.
Czekaj. Czekaj. O. To są takie fajne, czerwone kraby.
No, ale pokaż baseny fajne. Tak, nie ten, bo ten skoczył.
Tu są baseny. Tutaj chłopaki skaczą z góry. Tu jest, słuchajcie, wejście.
A, a ja mam... A ja mam...
Czekaj, niech skoczą, ale to nagrywa. Oła.
I tu mamy następne baseny.
Muszę go namierzyć. Tu jest.
Bo tutaj też są, tam cztery. Tam dwa, tam cztery.
Patrz.
A te czerwone są najlepsze.
Patrz, widzisz, fala przyszła i nawet go nie zmyło. Co ty robisz?
Nie spadnij.
Ja się bronię.
Nic ci nie robię.
Cię trzeba, żebyś nie spadł.
Główny plac w miasteczku Garanchico.
No, bolą mnie przyjeżdżajcie, tu nogi bolą.
A tutaj mamy drogę, wokół której rosną sosny kanaryjskie z prawej i lewej. Nagle zmienił się krajobraz z agaw i takich małych, wystających, e, kaktusowatych roślin na las sosen kanaryjskich.